Młodszy kapitan Dariusz Cieśla. Po raz czwarty gościmy na Krynickiej Jednostce Straży Pożarnej akcję honorowego oddawania krwi w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Serdecznie dziękujemy wszystkim za liczne przybycie i podzielenie się tą cząstką krwi, tym, co mamy najcenniejsze dla drugiego człowieka. Na obecną chwilę 40 osób już oddało krew, to jest około 18 litrów krwi. W roku ubiegłym było 20, tak więc myślę, że wynik nie będzie gorszy od poprzedniego. Jak wspomniałem, po raz czwarty gościmy tutaj zespół Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa z Nowego Sącza, który dokona pobrań krwi. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy nas tutaj odwiedzają. Prosimy, aby równie ofiarnie nas wspierali w kolejnych naszych akcjach, które będziemy organizować w tym roku. Na tej dzisiejszej akcji dodatkowo każdy krwiodawca otrzyma od nas taki kalendarz na rok 2015 naszego autorstwa, jak również poczęstunek w postaci czerwonego barszczu z krokiecikiem, z pasztecikiem. Chciałbym jeszcze bardzo serdecznie podziękować środowiskom strażackim, które niezawodnie nas wspierają tutaj przy okazji organizacji tych akcji. Licznie przybywają tutaj ze swoimi rodzinami, znajomymi, przyjaciółmi, uczestnicząc razem z nami i pomagając, wspierając nas w tych akcjach. Bardzo serdecznie za to im dziękujemy. Są to jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu i gminy Krynica-Zdrój, Łabowa, Muszyna. Jeszcze raz serdeczne podziękowania wszystkim środowiskom strażackim, które nas tutaj wspierają.